Dziś posłuchamy piosenek ekipy. To jest najnowsza Ma trzy dni. Posłuchamy. Ocenka będzie oczywiście.
Bundesliga. trzydzieści dni za darmo.
Ekipa. Sezon trzeci.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wierzysz i znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wierzysz i znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Zobacz, byku, jak wejdę. Kapie ze mnie drip taki jak Jaden, ej. Słychać beat, beat taki, że banger. Lubię
I mi się nie podoba tylko ten wstęp i w ogóle to jest jakaś w ogóle gra. No to jest jakaś gra? Chyba. Wygląda na grę, bo to jest takie animowane i trochę nawet głupie. Mi się to nie... nie na razie daję piątkę.
ten plik, znaczy się banger. Nowciak to nie nudziarz, Nowciu to jest budziarz. Około sto par, jak każda to niezła sztuka. Robię sobie fotę i potem na Insta wrzucam. Gorąca ta puta jak na basen mistrza Dziuka.
Poczułem zajawkę od zaraz, kiedy tata po raz pierwszy dał mi w ręce aparat. Brakowało mi siana, ale nie chęci. Miałem rolki na nogach, a nie rolki pieniędzy. Dziś tak to się kręci, oferty na mailu, więc hejterami się za bardzo nie przejmuj.
Karol to zwykły gość i oszalał od fejmu.
Tylko na zajawce wybudował swoje imperium.
Życie niczym takie, w które grałem jako dzieciak. Kiedyś będzie serial Gambit Pateca. Lubię podróżować i pakować swój plecak. Zupa ogórkowa na stole już będzie czekać. Bo gdy pani do mnie wpadnie zjeść, ugotuję takie rzeczy niczym MasterChef. Wiesz, wybierz danie, jakie tylko chcesz, bo ekipa za opiekę ma już dla mnie cash.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wierzysz i znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wierzysz i znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Dom na zajawce, flow na zajawce. Ona będzie tu ze mną na zawsze. Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Ekipa na zajawce, firma na zajawce. Ona będzie tu ze mną na zawsze.
Pamiętam murawę, na niej mecze grałem liczne. Zanim pokochałem tu te konie mechaniczne, wow. Mecze sędzia rozpoczynał gwizdkiem. Grałem na boisku, no i na konsoli w piłkę dziś. Chętnie biorę pada do ręki, ale chyba dużo bardziej kierownica mnie kręci, wiesz? Nowe auto, nowe felgi i części. Ekipa La Familia, niczym szybcy i wściekli.
Aha, i sorry, że nie było tak długo odcinków, ale za chwilę gdzieś jadę i nie mam czasu.
Nareszcie bas leciał, łapałem te boksy kiedyś niczym aż ketchup. W ekipie od początku, ale ten czas leciał, a my lecimy dalej, to ekipa część trzecia. Nigdy nie wymiękam, tak jak marne pionki. Mam na sobie rękaw, ale to nie long sleeve. Ja i moje ziomki, pracujemy ciężej, a moi pupile to są pająki i węże. Bang, bang. Ach, moja głowa. Co tu się stało? Co jest? O? O?
Bardzo lubię liczyć hajs, a kiedy stałem za barem, to nie minimal. Teraz ja na YouTubie i mam inny vibe. Na co dzień żyjemy w Polsce, to jest
Co to za ruchy Minimajka?
hajs. Ale dobrze znam go, ze mną trąba popa, ze mną Rambo Pawo. Choć nie było łatwo, to robię ruchy w necie. Żółw ostatni na starcie, ale pierwszy na mecie.
Swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Dom na zajawce, flow na zajawce. Ona będzie tu ze mną na zawsze. Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Ekipa na zajawce, firma na zajawce. Ona będzie tu ze mną na zawsze.
To już chyba koniec, więc obejrzymy jeszcze jedną piosenkę ekipy, której nie znam. Która już była, no, trzy tygodnie temu.
Twój bank też pożera twoje pieniądze? Inflacja jest obecnie tak wysoka, że trudno znaleźć.
I tej piosenki nie znam, może raz ją słuchałem, ale nie, nie zapamiętałem.
Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut. Mam dobry mood, wbijamy tutaj klub. Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch. I chcemy żyć pełnią życia, robić fit, się nie spinać. W żyłach endorfina daje nam dobry mood. My chcemy żyć pełnią życia, zanim świt nas powita. Nie zadawaj pytań, spójrz, jak buja się klub.
Moje życie jak film, kiedy znowu spotykam się z nim, ej. Nawet kiedy brak sił, chcę nadrobić parę straconych chwil. Wiem, że to nie jest łatwe, ja gonię za tobą jak za światłem. Mam pełne serce i szklankę, z dala od ludzi, którzy noszą maskę.
Nocny klub, ja i moi ludzie mamy dobry mood, o, o. Nie ma prostych dróg, ze mną stara ekipa, choć nowy mózg. Chcę dać na luz, barman podaj lód. Życie szybko pędzi, trzeba trzymać kurs. Dziś omijam tłum, brat popija rum. Jesteśmy wysoko, więc dosięgnę chmur. Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut. Mam dobry mood, wbijamy tutaj w klub. Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch. I chcemy żyć pełnią życia, robić fit, się nie spinać. W żyłach endorfina daje nam dobry mood. My chcemy żyć pełnią życia, zanim świt nas powita. Nie zadawaj pytań, spójrz, jak buja się klub.
W nocy robię ruch, robię ruch, wrzucam nowy ciuch, wrzucam nowy ciuch. Wokół tysiąc słów, tysiąc odbijam je, odbijam je, bo w nocy robię ruch, nocy robię ruch. We mnie dobry mood, we mnie dobry mood. Nie chcę dziś go psuć, omijaj mnie, omijaj mnie.
Furę odstawiam na parking, później napełniamy szklanki. Problemy wyrzucam za drzwi, dziś tylko Uber i taksi. Odwieź do domu, na razie jestem wśród ziomów. Dzisiaj nie wpuszczamy stonu, jak coś się wydarzy, to nie mów nikomu. Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut. Mam dobry mood, wbijamy tutaj w klub. Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch. I chcemy żyć pełnią życia, robić fit, się nie spinać. W żyłach endorfina daje nam dobry mood. My chcemy żyć pełnią życia, zanim świt nas powita. Nie zadawaj pytań, spójrz, jak buja się klub.
To światło z tyłu im trochę przeszkadzało dla mnie.
To już koniec, był ostatni ten osiem sekund. No to można chyba już kończyć odcinek. Więc nara.